6 lipca Głowaczów zamienił się w żywe muzeum epoki PRL. Wszystko za sprawą Festiwalu Kultury PRL, który przyciągnął mieszkańców powiatu kozienickiego oraz licznych gości. Wśród nich znaleźli się wicewojewoda mazowiecki Patryk Fajdek oraz przedstawiciele władz samorządów gminnych z terenu powiatu. Wydarzenie odbyło się pod honorowym patronatem marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika oraz starosty kozienickiego Krzysztofa Wolskiego. Otwarcia festiwalu dokonali prezes lokalnej grupy działania Puszcza Kozienicka Irena Bielawska oraz burmistrz miasta i gminy Głowaczów Hubert Czubaj, organizatorzy wydarzenia.
Szanowni Państwo, PRL, jak z wielu Was pamięta, to lata 70. i 80. To czas kartek, kolejek, stąd Krystyna Prońko śpiewała Za czym kolejka ta stoi. Ja pamiętam ludzi chodzących z rolkami papieru toaletowego przewieszonymi przez ramię, zdobywcami czegoś, co było nieosiągalne. To czas również propagandy politycznej, ale lata 70. i 80. to również czas, kiedy występuje zespół i jest popularny Lady Pank, Budka Suflera, Czerwone Gitary, Maryla Rodowicz. To czas, kiedy Bareja produkował niezapomniane filmy takie jak Miś, stąd nasze misie przy wejściu na festiwal. Postanowiliśmy pokazać Państwu z pomocą i dzięki kołom gospodyń wiejskich dorobek PRL-u i myślę, że naszym kołom gospodyń wiejskich to się bardzo udało, ponieważ ja już pozwoliłam sobie przejść przez stoiska i zobaczyć, jak wspaniałe rzeczy. Wydaje się prawie nieprawdopodobne, że ludzie mają to jeszcze w domach, zgromadziły na stoiskach koła gospodyń wiejskich.
Wszystkim życzę słonecznej pogody, dobrej zabawy. Wszystkim, którzy wezmą udział w konkursach, życzę, aby wyniki, które osiągnięcie, spełniły wasze oczekiwania.
Festiwal Kultury PRL to pomysł odważny, ale w moim przekonaniu bardzo trafiony, bo pokazuje, że historia nie musi być nudna, a wspomnienia z przeszłości mogą nas nie tylko wzruszać, ale i bawić. Dziękuję serdecznie wszystkim organizatorom, partnerom, osobom zaangażowanym w przygotowanie tego wydarzenia. To dzięki Wam powstał festiwal, który już na starcie zachwyca i zapowiada się na coś naprawdę wyjątkowego.
Muszę wam powiedzieć, że jeśli ktoś jeszcze nie był w kołach gospodyń wiejskich, to co oni tam mają? Naprawdę warto odwiedzić, bo są same pyszności. A dzisiaj wam życzę dobrej zabawy do późnych godzin wieczornych. Bo już po to wszyscy się spotkaliśmy, żeby się integrować, poznawać, bawić się ze sobą, więc dobrej zabawy, dobrego wieczoru.
Szanowni Państwo, Festiwal Kultury PRL uważamy za otwarty.
Państwo, Festiwal Kultury PRL-u uważamy za otwarty.
W przedsięwzięciu wzięło udział 15 kół gospodyń wiejskich z terenu powiatu kozienickiego, które przygotowały ekspozycje w stylu PRL, pełne rekwizytów, klimatycznych detali i charakterystycznych smaków z dawnych lat. Za zaangażowanie i kreatywność każde z kół otrzymało od starosty Krzysztofa Wolskiego bon o wartości 400 zł.
Główne konkursy festiwalu na najładniejsze stoisko w stylu PRL oraz Moda PRL wywołały wiele emocji i entuzjazmu wśród uczestników oraz publiczności. Dodatkową dawkę zabawy zapewniły cztery konkurencje zręcznościowe i sprawnościowe. Obieranie jabłek na czas, ubijanie piany ręczną trzepaczką, wyścigi na nartach, donieś jajko do celu.
Najlepsze w obieraniu jabłek okazały się panie z KGW w Brzuzie. Z kolei członkinie KGW Zakrzewianki zwyciężyły w ubijaniu piany i najsprawniej doniosły jajka do celu. Zaś koło gospodyń wiejskich Basinowianki nie miało sobie równych w wyścigu na nartach. Wszystkie zwycięskie koła otrzymały bony o wartości 200 zł każdy, ufundowane przez LGD Puszcza Kozienicka. W barwnym i pełnym humoru konkursie Moda PRL jury oceniało oryginalność i kreatywność stylizacji. W skład komisji konkursowej weszli prezes LGD Puszcza Kozienicka Irena Bielawska, przewodniczący Rady Gminy Gniewoszów, skarbnik zarządu LGD Maciej Baran, dyrektor Teatru Ziemi Rybnickiej Michał Wojaczek oraz właścicielka salonu masażu Thai Rai w Kozienicach Ewa Cichecka. Wyróżnienia i bony o wartości 300 zł w tym konkursie otrzymały KGW Zakrzewianki, KGW w Świerżach Górnych, KGW Wólczanki, KGW Śmietankowe Babeczki oraz KGW Dębowianki. Nagroda główna 700 zł powędrowała do Koła Gospodyń Wiejskich Aktywne Kobiety. Najładniejsze stoisko wybierały członkinie kół gospodyń wiejskich biorących udział w wydarzeniu. W konkursie tym organizatorzy zapewnili 3 nagrody główne i 3 wyróżnienia. Wyróżnienia i bony o wartości 300 zł trafiły do KGW Ursynowskie Babeczki, KGW Kłodzianki z Nadwisły oraz KGW w Brzuzie. Natomiast trzecie miejsce i bon o wartości 500 zł zdobyły panie z KGW Zakrzewianki. Drugie miejsce i bon o wartości 800 zł wywalczyło KGW Głowaczowianki. Natomiast najładniejszym stoiskiem okrzyknięto to przygotowane przez KGW Basinowianki, które tym samym zdobyło nagrodę w wysokości 1000 zł.
W przerwach pomiędzy kolejnymi konkursami uczestnicy mogli skorzystać z wielu atrakcji towarzyszących. Nie zabrakło warsztatów kulinarnych z Akademią Kocham Gary, pokazów strażackich, strefy zabaw dla dzieci, malowania twarzy oraz stoisk twórców ludowych. Wielką atrakcją były także samochody z epoki PRL-u, które można było podziwiać przy stoiskach KGW.
Banda na mera, napadła banda na mera.
Muzyczną oprawę festiwalu zapewnił zespół Jeszcze nam się chce, działający przy KGW w Sierskowoli,
Banda na mera, napadła banda na mera. U jubilera napadła banda na mera. Wzburzeni, wzruszeni, szczerze wam kablujemy po drutach depeszę o naszym merze, który się kochał w biżutach. I kiedy w ubiegły wtorek do jubilera niósł worek. Banda na mera, napadła banda na mera. U jubilera napadła banda na mera.
kwartet Szafa Gra, który przypomniał największe przeboje lat 70., 80. i 90.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
O nie, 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 nie.
Byle nie do Warszawy.
Nie, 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 nie.
Byle nie do Warszawy.
Nie, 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 nie.
Byle nie do Warszawy.
Z największą przyjemnością przed Państwem i dla Państwa. Szafa Gra. Dziękuję bardzo.
Wręczenia nagród laureatom festiwalu dokonali starosta kozienicki Krzysztof Wolski, burmistrz miasta i gminy Głowaczów Hubert Czubaj, burmistrz Magnuszewa Wojciech Wachnik, przewodniczący Rady Gminy Gniewoszów Maciej Baran oraz prezes LGD Puszcza Kozienicka Irena Bielawska. Imprezę poprowadziła dyrektor Kozienickiego Domu Kultury imienia Bogusława Klimczuka Elwira Kozłowska.
Festiwal Kultury PRL w Głowaczowie był nie tylko sentymentalną podróżą do przeszłości, ale też doskonałą okazją do integracji społeczności lokalnej, promocji dziedzictwa kulturowego i wspólnej zabawy w atmosferze radości, koloru i tradycji.